Zakończył się remont jednej z kondygnacji budynku Urzędu Gminy Wiejskiej Lidzbark Warmiński. Urzędnicy już przyjmują petentów i są zadowoleni z komfortowych warunków oraz nowego wyglądu pomieszczeń. Remontem objęto korytarze na drugim piętrze i pokoje, w których pojawiły się też nowe meble i wyposażenie. Modernizacja przy panującej wciąż pandemii COVID dziewiętnaście pozwoliła stworzyć dodatkowe pomieszczenia, przez co urzędnicy pracują pojedynczo, ograniczając kontakt z innymi. Budynek przy ulicy Krasickiego jeden w Lidzbarku Warmińskim został wybudowany pod koniec lat dwudziestych ubiegłego wieku jako dom emeryta. Dysponował miejscami dla czterdziestu sześciu osób. Obecnie pełni funkcję siedziby Urzędu Gminy. Od ponad dwudziestu lat należał do trzech jednostek samorządu terytorialnego, powiatu, gminy wiejskiej i gminy miejskiej, co powodowało trudności w zarządzaniu obiektem. Obecny wójt gminy wiejskiej, Lidzbark Warmiński, Fabian Andrukaitis, postanowił to zmienić. Pertraktacje między wójtem, starostą i burmistrzem okazały się skuteczne. Spotkały się również z aprobatą Rady Gminy Lidzbark Warmiński, dzięki czemu gmina sukcesywnie wykupywała pokoje, remontując je systemem gospodarczym, usprawniając w ten sposób obsługę interesantów. Obecnie w urzędzie został tylko jeden pokój należący do miasta. Celem jest zakup tego pomieszczenia, tak by budynek w całości był już własnością gminy wiejskiej Lidzbark Warmiński i mógł się stać miejscem przyjaznym, pomocnym i komfortowym zarówno dla pracowników, jak i obsługiwanych petentów. Gmina Wiejska Lidzbark Warmiński planuje także dalsze remonty systemem gospodarczym, wykorzystując przy tym własną kadrę pracowniczą. Mają one objąć parter i klatki schodowe.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.